No cześć, z tej strony ripkiller i nagrywam kolejny odcinek z Unturned. Nie jest to nagrywane niestety na bieżąco, ponieważ dzisiaj już jeden odcinek leciał, ale ten odcinek będziecie mieli już jutro. Idziemy, jesteśmy teraz, znaczy idziemy w stronę Kent Raceway.
Ej, a ty bazę ogólnie na odcinku pokazujesz, czy nie?
Tak.
Spoko.
Ufam, że moi widzowie nie wysadzą.
Tam idziemy, bo tam jest wojsko. Kurczę. Zbugowałem się w skrzynce.
Ej, słuchaj, mógłbyś sobie ustawić ten mikrofon pod przycisk? Dobra, już wróciłem. Już jesteśmy u celu. W ogóle kolega mi mówił, że tu się respią wyścigowe auta, ale to nieprawda, nie respią się.
Ale to nie, respią się, ale na single, tak to się nie respią.
No właśnie widzę, że nie za bardzo. O, tutaj są różne przedmioty, widzę. Ale...
Co tu takiego ciekawego mamy?
O, znalazłem rewolwer. Rewolwer. Ile ammo? O, połowa prawie. Rewolwery są dobre.
Ja scrap tu znalazłem. Ale dużo. Mam 228 punktów. Nie wiem skąd, a miałem 12 jak zanim zacząłem grać.
No, zdarza się.
Magia serwera.
Był tam klej?
Nie.
Kurde.
Ej, claim flagę trzeba. To jest ważna rzecz. Mamy claim flagę?
Nie, nie mamy. Chodźmy do Heritage Valley. To pokażę ci naszą starą bazę, jeśli ona tam ciągle jest. Wysadzili nam ją na jednym z odcinków. Nie mam, nie mam, kurde.
A ile masz subskrypcji ogólnie na kanale?
18.
Będziesz miał 19, jak znajdę twój kanał w końcu.
Tak samo jak na Steamie, tylko że 1, 2, 3 na końcu. Znaczy normalnie jest bez tego, ale wyszukuje się, jak dasz 1, 2, 3 na końcu, nie wiem dlaczego.
No spoko. A ty masz przez dwa L. Dobra, spoko. To wiem, dlaczego mi nie wchodziło. O, a tutaj rajdowałem dzisiaj tą bazę na pomoście. Tyle z niej zostało. Tam, obok tego pomostu, widzisz te metalowe coś.
A.
Dzisiaj z tego był klocek. A to rajdowaliśmy z tym, z dzikim.
Aha, no to fajnie.
No bo zapraszał do rajdu ludzi, no.
Mam nadzieję, że nie nam wysadzają bazę.
Nie, oni nie.
Tepnij do bazy i tepnij się do mnie.
Nie, dobra. I tak bym nic nie zrobił, jak oni tam są. Co najmniej w dwójkę, skoro ten napisał do kogoś. O, już tutaj.
Nie, no spoko. Spoko, minigun i wszystko pozabezpieczane.
No, tak w zasadzie to nam nic by nie zabrali. Zwłaszcza, że mają jeszcze wieżyczkę na twarzy, nie?
No, jak oni wejdą na górę, to wieżyczka im spuszcza.
Nawet jakby weszli na górę, nawet nie muszą wchodzić na górę, wystarczy, żeby podeszli od tamtej strony.
No.
Chociaż nie wiem, czy ona może w dół patrzeć, więc też nie wiem, czy do końca tak będzie.
Może, może.
A.
Ona chyba z tej strony patrzy, bo ja nie pamiętam.
<gasps> Siódemka scope! Siódemka mi wypadł!
Amo do Juriego Amo, 19.
Scope siódemka mi wypadł.
No bo tu wypadają takie rzeczy.
Nice.
O, sprawdzam, czy klej.
Ja właśnie też idę patrzeć, czy kleju nie ma.
Nie ma kleju.
Nie ma.
Ja tu wbijam.
Kiedyś gardziłem klejem.
Dobra, wszystko za mną wszystko za mną leci. Wszystko się na mnie rzuciło.
Będzie exp, bije to.
Marchewka, latarka. O, to się przyda na seed.
Sporo tych zombie trochę.
Robię ninja.
O, daj mi swoją bandanę. Kurde, nie dał mi swojej bandany. A, butter.
A bandany by się przydały, byśmy robili gang.
No, gang byśmy zrobili, nie?
Ile zabiera Kitchen Knife zombiakowi leżącemu?
Co zabiera? Co?
Ile HP zabiera zombiakowi leżącemu Kitchen Knife? Dziabnął mnie.
Nie mam pojęcia. A byłeś tam na górze? Ej, byłeś tam na górze, czy nie?
Jeszcze nie.
To ja tam muszę zobaczyć.
Tam jest niezły ludzik czasami.
No właśnie wiem.
A byłeś tu na górze, na tej militarnej tej?
Nie, ale tam nic nie ma, widzę stąd. Po co mi ten colt?
A to jest fajne miejsce snajpienia.
Po co mi ten colt, jak ja z niego nie strzelam w ogóle?
No ty... Połamałem sobie znowuż nogę.
<laughs> Hahaha, dam ci to, czekaj.
Ja to jednak jestem mądry czasami.
Trzymaj. Ci rzuciłem.
O, dzięki. Dzięki ci.
Proszę ci. Czekaj, tu gdzieś nasza była ta baza.
A to nie tam ten szkieleton tam stoi?
Nie. Chodźmy, dobra, chodźmy do tego. Chodźmy do militarnej.
Poczekaj, ile jest osób na serwie? 11, no.
A, nikogo tam nie będzie.
Nie, na militarce... Ej, jakbyśmy Grizzly'ego teraz znaleźli, to teraz do Homa musisz tepać wtedy.
No wiadomo, co... Czekaj, jaka jest taka najlepsza broń na unturned? Oprócz Shadowstalkera MK2.
Najlepszy.
Grizzly, czekaj, jeszcze Honey Badger,
No to mam, znaczy miałem. Teraz są mapy strajka.
jeszcze ten, jak to się nazywa?
O, czekaj, to już tutaj gdzieś.
Timberwolf.
Tutaj gdzieś mamy naszą bazę, czekaj.
Jeszcze Timberwolf. A za co admini wam chcieli a za co wam bazę chcieli admini wysadzić?
Znaczy tu gdzieś była. Nie, jakieś typy nas rajdowały po prostu. Chyba to jest to.
No.
Chyba to jest pozostałość po tej bazie. Tak, to to. O lol!
Co?
Otworzyłem. XD.
Mamy nową bazę.
Tylko że trochę jest ściana.
Ej, tu ściany.
No właśnie trzeba było ją rozwalić. Niszczysz, jak tak bijesz to w ogóle? Nie. Ja mam trochę amunicji, nie wiem, czy to rozwalę.
Nie. A tu się przyjdzie. Przyjdziemy tu z C4.
No, dokładnie.
A więc typy, którzy mają tą bazę, przygotujcie się na C4.
Dokładnie. I to jeszcze na tym odcinku.
Dobra, chodź na militarkę.
Tylko znajdziemy klej. Ja tepam do domu, robię C4 i tutaj wracam. Tepam się do ciebie.
A ja muszę sobie kupić VIPa.
No, powinieneś.
No serio, ja sobie VIPa kupuję jutro.
O kurde, ile tu jest zombie.
Bo jutro muszę po paysafe'kę jechać. Bo dzisiaj nie miałem jak.
Tutaj nie bij z tego, z pistoletu żadnego, bo tutaj jest się dużo ludzi kręci. Lepiej, żeby nikt nie strzelił. O Jezu, jaki lag.
A ile mam na... Dużo... A ja tu pokażę ci, jak tu się wbija.
O, ile mam expa. To...
Tu się...
O.
Nie zbieraj moich... Najlepszy tekst.
Nie, nie w tą stronę poszedłem i teraz będę dookoła szedł, fajnie. Ktoś strzela, to ty?
Nie. Ja myślałem, że ty.
Bierz kolta do ręki.
Otwarte? Nie.
Albo inną broń, którą akurat masz.
Dobra, ja nic nie mam. Ja mam na razie tego Heartbreakera, kurde.
Znalazłem Avengera, jak chcesz.
To czekaj, tu sobie ekstra podbijam.
Aha, fajnie, że mnie trafił, na parę śmiesznie.
Kto się trafił?
Zombie. Ale ty chcesz tego Avengera? Tu jest.
Dobra. Mi się nie przyda. Ale tu tak późno, tutaj jak zabiję zombiaka szybko, to mi późno ex wyskakuje, tobie też?
No właśnie wiem, jakieś lagi są na serwerze. Czyli to jest ten... Nie, to nie ten Avenger, to jest ten Avenger.
A dzisiaj podobno ogólnie był tu rzut.
Nie chcę.
Tu na militarce był rzut podobno.
Tak? Tu rzadko na militarce jest.
Tak.
Ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela.
Wieża.
Myślisz?
Chyba wie. Myślę, że wieża. Albo ktoś naokoło. Z wieży go zesnajpimy. Z wieży go zdejmę jak coś.
Dobra. Biegnę na drugą. Nie wziąłem, kurde, mogłem wziąć tego Maple Strike'a, bym go zabił.
Dobra, nie ma nikogo.
O, dwa Avenger magazyny, fajnie. Nie chcę cię zombie bić.
Nie ma nikogo. A zobacz, jakie przedszkole tam mam idzie. Klub przyjaciół myszki Miki.
Co się dzieje na tym serwerze? Nie.
A co?
No biję zombie, zombie, biję, biję i nie trafiam po prostu.
No dobra, ten Avenger mi się przyda.
Ja mam tyle ammo do Avengera teraz znalazłem.
O kurde, uciekam. Robię ninja, dobra. Zobacz, klub przyjaciół myszki Miki mnie goni.
Avenger, Avenger, tu mam Avenger.
Mógłbyś pomóc, bo ja mam 1007 HP.
Chwila, zaraz ci pomogę. Ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela.
Dobra, to ja.
To ty? A.
Tak. Dobra, dosyć tego, zrobiłem tutaj porządek. A spoko. Wreszcie coś mam.
Dobra. Teraz to idę wbić komuś na chatę. Mam tyle ammo do Avengera, że mogę strzelać automatycznie po prostu, nie? Szkoda, że się helikoptery nie respią.
Ja muszę sobie kilka wziąć, bo ja padnę zaraz. Okej, mam dwa pomidory jak coś. Jak coś, to mów, mam dwa pomidory, to ci dam.
A nie, to zrobiłem co chciałem. Nieważne.
Tu trzeba sprawdzać, bo tu mogą być jakieś bronie się porespić.
Czekaj, bo ja tu byłem. A nie, to nie tutaj, dobra.
Albo boxy. Dobra, ja sobie muszę zjeść pomidora. Ale wybiliśmy tą bazę?
Military.
Wybiliśmy tą bazę, ci powiem.
No, ale nic tu nie ma.
Lepiej iść na rzuty.
No. O!
A najgorzej, bo na rzuty jest z 8 typów.
Znalazłem Heartbreakera właśnie. 6 ammo. Weź samo z niego.
Następny? Zawsze się przyda Heartbreaker.
Boże, ja mam piłę łańcuchową i jej nie widziałem.
Ogólnie jak stripped klikasz, to ci ten. To ci zabiera wszystko z broni, całe uzbrojenie. Jak stripped klikniesz.
Wiem, wiem. Jak ja mam to teraz zrobić?
Katanę sobie zbierz.
Czy ja mam pomysł pewien? Nie podnoś, nie podnoś.
Ja sobie biorę Military Knife'a.
Jest, dobra, że stało się tak jak chciałem. Jak coś to, ej, uderzaj sobie to. Pouderzaj sobie to, nawet pięścią i zobacz, co się stanie.
Co? No tak, X wyskakuje, bo to są te manekiny treningowe.
No właśnie. No to weź expa. Mi się już tak bardzo raczej nie przyda. A tobie się przyda.
A ile masz?
Ja już mam prawie wszystko na fulla, co chcę mieć, wiesz?
Ja mam 98 z tego na tą chwilę.
Dobra, nie ma co tu szukać, jeszcze sobie ulepszę bieganie. Na maksimum. Dobra, mam maksimum level bieganie. Ale biegam! O, jeszcze katanę wezmę. Mogłeś mówić, że wrzucasz katanę.
Nie potrzebuję takich rzeczy.
Mi się na razie przyda katana.
O kurde, mam, proszę, powiedz, że... Tak, mam.
Masz kanister. Musimy...
Mam dwa kanistry. Dobra, mamy dwa kanistry pełne.
O no, zauważył mnie znikający zombie.
Bije, zestrzelę go, czekaj. Gdzie? Wyjmuj się moje bronie. O, coś mi bije.
Z tobą, za tobą, za tobą, za tobą. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, padł. Dwa padły.
Idziemy na hardcora, tam nie ma co.
O, GPS. No bij go, bij.
Dobra, uciekaj. Dobra, uciekaj.
Dobra.
Bo nie ma co tu. Ja mam 31 punktów skilla, ale tu szybko skill leci.
A ja teraz zostałem 46 właśnie. Dobra.
Bo ty jesteś VIP-em, tobie się
Wiem.
liczy jako 4 razy.
Idziemy do Kennewick Farm. Zwiedzimy wszystko po ten cholerny klej. Czekaj, tylko sobie wezmę.
Poczekaj, ja ci powiem, gdzie może być klej, poczekaj. Ja mam GPS-a.
Na farmach najczęściej jest właśnie. Ja też mam właśnie znalazłem.
Wiesz, gdzie idziemy? Przejdziemy się do Belkor Kurę. Belkor Kurę się przejdziemy.
Czekaj, gdzie to jest?
Ale to później, nie? Na tą farmę obok miasta.
Nie, na razie idziemy do Kennewick. Chodźmy do Kennewick.
O, ej, chodź, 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 tu, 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 chodź, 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 chodź.
Idę.
Tu.
O, tam jest fajnie.
Mam przecież... Tutaj będzie, tutaj będzie.
Tam będzie stary Heartbreaker i Shadow Stalker i Grizzly razem wzięte. Tak będą w jednym miejscu położone, specjalnie dla nas przygotowane. Ja idę do lewej, ty idziesz na prawą.
O, ammo militarne.
O, to daj mi, bo ja mam do Avengera.
Dziękuję, pozamiatane ile? 14. Zbierz sobie, bo ja nie mam miejsca.
Do Avengera. To ja idę na prawo, ty na lewo. Jednak tego zombie już zastrzelę.
Ja to biję. Czołgający idzie na ciebie. Na ciebie idzie czołgacz, czołgacz na ciebie idzie.
O lol, łóżko. Rozwalam łóżko. Nie ma łóżka. To ty?
A. A myślałeś, że kto? Ale ta broń ma odrzut, ja pitole.
Ale z czego ty strzelasz?
Ja z tego Heartbreakera.
Nie. Nic tu nie ma. Chyba że tam jeszcze coś będzie, ale wątpię.
Tutaj jest Military Knife.
Najlepsza rzecz, jaką mogłem znaleźć, military knife.
Dobra, to sobie zrobię, będę miał już amunicję do Maple Strike'a.
Nie.
O nie.
Ja pierdzielę.
Dobra, idziemy do tego Kennewick Farma.
Czekaj, ja tu patrzę, co tu może być.
Jak ja kocham deszcz, po prostu.
Dobra. Ja też po prostu myślę, że za mną typek w tym momencie idzie.
I od razu mam 4 FPS-y mniej, no.
Ja nie sprawdzam FPS-ów nigdy.
Znaczy ja widzę, bo mam Bandicama odpalonego, nie? To widzę FPS-y.
A. Ile tam twój odcinek trwa?
Nie wiem, tego akurat nie sprawdzę. Dobra, w noc się wrzuci spokojnie. Ała, nie żyję. Wieżyczka mnie zabiła. Nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. Albo daj ręce do góry i podejdź. Ręce do góry podejdź. A jeśli to cię tepnę, czekaj. Daj się tepnąć, daj się tepnąć. Nie podchodź na razie, bo cię jeszcze zabiję.
Dobra.
Zaakceptuj, tepa. Ale się przestraszyłem się, po prostu. Myślałem, że ktoś noktowizor wyłączył, nie? Bo to był taki dźwięk i myślałem, że to ktoś noktowizor. A to nagle umarłem. Jak ja mam podnieść teraz te rzeczy?
Padłem. Ja padłem.
Nie wierzę. Serio?
Tepłeś się?
Tak.
No.
Znaczy nie tepłem się. Ale czekaj, to nie, no nie, się nie respawnuj, może mnie tepnie. Zobaczymy.
Właśnie, zrespiło mnie automatycznie. Jestem przy naszej bazie. Idziemy tam.
A, nic tutaj nie mieliśmy chyba.
Dobra. Idziemy. Ej, co mieliśmy takiego ciekawego tam?
Fajnie. Teraz, ej dobra, lecimy tam helikopterem. Wywalone. Home.
Ej, wiesz co, chodź przejdziemy, chodź weźmiemy granaty.
Idziemy do domu, nie, idziemy do domu, bierzemy helikopter.
Wyjdziemy do domu, idziemy, bierzemy Shadow Strikery. Shadow Strike'a bierzemy.
Nie, no co ty? Przecież to nikt nas nie atakował, to była głupia wieżyczka. Ja się już tepam do domu.
Poczekaj, mama.
Dobra, już jestem w domu.
Wiesz co, ja zaraz będę musiał kończyć.
O Boże, tam było paliwo. Czy nasza wieżyczka do kogoś strzelała?
Musimy tam...
Nie. Gdzie ty jesteś? Czekaj. Lecę po ciebie. Ale dobra, w sumie to...
Biegnę. Biegnę.
Poczekam tu na ciebie już. Dobra, widzimy się, jak już tam trochę podlecimy.
Dotrę po niku.
Wróciłem. Niestety zabiła nas wieżyczka strzelnicza. Straciliśmy itemy, jednak poleciałem tam helikopterem, żeby odzyskać je. Jednak mi się nie udało ich odzyskać, ale za to udało mi się wrócić, to jest ogromny sukces. Niestety nie wylądowałem już tam na dachu, no ale to nie jest takie łatwe. Wydaje mi się, że w tym miejscu już skończę odcinek.